Dobry. Chciałem powiedzieć, że tutaj sobie zarabiamy pieniążki i coś tam jeszcze. Dobra, to lecimy na górę! Składzie, jesteście już gotowi od zawsze? Jesteście gotowi?
Nie.
No to dobrze, bo ja też nie jestem. Ty, jakie mądre! Dobra, spróbujmy przejść całą grę. Tak trochę tak szybko.
Nie ma tu jakiś na nogach, nie?
Teraz słuchajcie ludzie, zaraz
Kto chodzi w ogóle na nogach?
przyjadę.
Kto to? Rusek?
Rusek.
Strzelam do niego.
Leci do ciebie!
Rusek, Rusek.
Ja chyba go coś idzie.
Do ciebie leci!
O nie, Rusek, Rusek idzie.
Strzelaj!
Ja jestem USA.
Rzuca ci bomby!
Jestem USA.
Nie!
USA.
Uważaj! To jest bombowiec!
USA. USA.
On nie zrzucał ci bomb, to były flary. Myśli, że jesteś w środku.
Nie ma mnie.
Nie ma.
Ja tu syna wagary, nie? Nie ma mnie.
Widać mnie. Nie widać.
Nagle wychodzi do mnie Rusek, przychodzi.
Widać mnie. Nie widać.
A co on ode mnie chce? Co on ode mnie chce?
Chyba chcecie zabić.
I następny kodzik.
Czekaj, masz tą wieżę dużą?
Co?
Tą?
No.
Wejdź do tego. Będziesz mogła go zestrzelić.
A to tu jest safe.
To jest rakietnica.
Okej.
Ty, tu jest safe.
A obok możesz mieć minigana.
USA!
Jak będziesz miała minigana, to już łatwo ci pójdzie z tym tutaj.
USA! USA! USA!
Po lewej.
Spoko, ja już to mam.
O, dobra, bierz E. I musisz być w gotowości. Nie wiadomo, gdzie on może być. On może być wszędzie.
Dobra.
To w końcu być.
Może być nawet.
A co jeżeli on ci się włamał?
Na wagary.
Nie włamie mi się.
O nie, na wagary przyszedł.
Tak, dobra.
Dobra, 23 koła wystarczy.
A masz jakieś
Rusek myśli, że co, że on koksem jest? Jak ja go zaraz nafaszeruję pierogami.
Ojej, oj, Rusek będzie obsrany. Chyba że to będą ruskie.
Nie! Dam mu polski.
On się zesra, jak to zobaczy.
Ej, a ile jest w ogóle piętr?
Są jeszcze dwie okulary. Ej, teraz jest.
Patrzcie.
Właśnie są jeszcze dwie okulary.
Ej, hejtuj jakby co.
Cicho!
Weź tutaj, jak coś to do mnie przyleć.
Jeszcze dwie. Ja też zrobię.
Ja?
No.
Dobra, lecimy sobie odebrać kasę.
Dobra, jak na razie to ja sobie wychodzę.
Ale nie, ja po ciebie przyjadę, bo będziemy mieli spotkanie przecież u mnie.
Ja mam czerwone.
No.
<coughs> I tylko dlatego po ciebie przylecę.
Aha, muszę tymi bombami coś zrobić. Tego.
Dobrze, lecimy dalej.
Okej.
16, 17.
Robi wrażenie.
Ty idealne 17 koła.
Robi wrażenie.
Ty mam idealne 17 koła.
Potwór, nie potwór, robi wrażenie.
Potwór, nie potwór.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie.
Wejdź na górę.
Dobra, będę hakerować.
Dobra, lecimy. Lecimy tu.
Masz najlepszą snajperkę w grze.
Co?
I 7 koła.
A ja już mam chyba którąś.
Lecimy z tym. 7, 35,
Nie,
Mam.
9, 6, 2, 5.
Mam chyba, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Left.
Dobra, szybko. O, jest na górę, sobie idziemy.
Co ty będziesz wiedział?
My idziemy se na górę. Jeszcze jedno piętro na górze. Ile będzie go stop?
25 tysięcy i będę mógł złap przylecieć.
Okej.
Za 5000 lat do ciebie przyleci.
Pas 2, 30 koła.
No nie, już lecę.
Czemu tutaj są same drogie rzeczy?
Nie, to najpierw jedź i powiesz kogo.
Przepraszam, da się dawać kasę?
Podlasiak?
Łukasz, daj mi 1 milion.
Co?
Da się dawać kasę?
Nie, w ogóle ja miałem rebirfa.
Czemu? Dobra, lecimy. Lecimy.
Siemu, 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 siemu.
Jest mnie na to, jest mnie na to. Czemu wszystko wydałem na coś?
Ty
Stała mi ostatnio...
wyskakujesz, przez okno.
Cicho. Nie no, 15.
Tak, bo ja agent FBI.
Ty 15.
Jesteś trochę jak złodziej.
Posłuchajcie, 15 koła. Ciucisz się! Jeszcze 15 koła muszę mieć. Ale no nie wiem, jak mam zrobić. By się dawało, to Łukasz mi musi dać milion
Teraz ty jesteś Ameryka.
USA.
No tak, no USA.
No tak. A co?
Dobra.
Ja jestem Poland, bo Poland jest fajny. No jest dobrze.
A ty, a Maja jest cały czas najlepsza?
Polska z górą.
Zajumali Polskę. Polska jest moja.
Ruski. Suski.
Jestem
Teraz lecę po ciebie.
Kluski.
Kluski Śląskie.
Lecę po ciebie, to będziesz helikopterem.
Kluski ziemniaczane.
Kluski, mluski, to nie.
Kluski ból.
Potwór, nie potwór.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie.
Czemu tu coś jest?
Potwór nie potwór robi wrażenie.
Nie, nie robię wrażenia.
Potwór, nie potwór. Robi wrażenie.
O, jednak nie.
Potwór nie potwór nie cierpię wrażeń.
Zesraj się w małty. Nie, to miało być potwór.
Potwór nie potwór nie cierpię wrażenia.
Zesraj się w maj. Cicho, Kuba. Potwór, nie potwór.
Andrzej nie.
Zesraj się już tu.
Potwór nie potwór.
Robi.
Ja
Ważne, że ma otwór.
Potwór, nie potwór, ważne, że ma.
Tobiasz Pietrzak 2K22.
Potwór, nie potwór, robi w lajcie.
O ty się zamknij.
Potwór, nie potwór, ma dziurę.
Robi wrażenie.
Ma dziurkę w tych majtach.
Robi kurwa wrażenie.
Potwór, nie potwór.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie. Szybko to sobie założę. I to sobie założę.
Jak mnie go dałeś?
Bo on wyszedł z gry. A nie, wywaliło go.
Nie było tak, że wyszłem z gry.
Okrążyłem całą wyspę i wiesz co? Nie znalazłem tego.
Co? Tu jest, patrz, widzisz? Tu jest.
Potwór, nie potwór.
Tu.
Ważne, że ma otwór.
No, <laughs> widzę przez ścianę.
Ej, posłuchajcie.
Właśnie on jest obok ciebie.
Posłuchajcie. Potwór.
Idź do niego.
Ej, posłuchajcie. Potwór, nie potwór.
To wiesz, co to było?
Ważne, że ma otwór.
Potwór, nie potwór, ważne, że ma...
Otwór.
No i co jest?
Kto? Rusek, Klusek.
Potwór ważne marzę.
Co to? Co się tym robi?
To jest do naprawiania samochodów i pojazdów.
A.
To może
To mi się to nie przyda.
przyda ci się, jeśli będziesz jechać samochodem.
Dobra, widzę Tobiasza. Mam najbliżej do siebie. Maja.
Teraz?
Tak.
To chodź po mnie.
Otwór, nie...
Zaraz tam będę lądował, to żebyś tylko
Otwór, potwór, nie potwór.
jak
Ważne, że ma otwór.
teraz go ciebie nie widziała.
Potwór, nie potwór,
Od tamtej strony.
Nie wiem.
ważne, że ma
Jeszcze, patrz teraz, patrz teraz.
Tu?
Wysoko jest.
Jest! Mam swój pierwszy samochód.
Widzę.
Nie widzę.
O, no nie.
Mam swój pierwszy Ej, mam swój pierwszy pojazd.
Ja go widzę go. Ej, gdzie ty jesteś?
Ne, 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 ne.
Okej.
Dobra, lecimy po Tobiasza i idziemy na zebranie.
Dobra, ja już się wracam.
Ty jesteś.
Dobra, ja już się wracam do mojej bazy, bo ten do mnie leci. Dobra, drogowie.
Co do ciebie leci?
No ty.
Rusek, klusek.
W sumie to nie widać.
Rusek klusek.
Rusek, klusek.
Rusek nie ma klusek.
Rusek nie ma klusek.
Ej! Ej, ej!
Jest! Walnął!
What?
Ładnie.
Musimy zaraz do mnie zaraz
Wow. Siema.
Ja co nic nie zrobię.
Siema, Szmeterlink. Siema, Szmeterlink 2137.
Nie ma, ja pytaj się, jaką ja mam głowę.
Ale ma jakieś zrobione.
Szmeterlik. Pytaj się, jaki mam brzuch.
Możemy pójść do
On ma 2 miliony. Ty, ale on ma helikopter fajny. Ten Rusek. Ten Rusek Klusek. O kasie?
Ja to daję
Halo, ale musimy ze sobą walczyć, bo my jesteśmy z innych krajów. Spadam! A jednak nie.
Wywaliłem się. Dobra, chodźcie wszyscy. Do bunkra.
Dobrze.
Open!
Dobra.
Uwaga! Czekaj, czekaj na Tobiasza, bo chcę pokazać Tobiaszowi, jak to wygląda. Patrz, Tobiasz.
No.
Tam nie ma nikogo. To jest mój bunkier. Drzwi do bunkra. Jakby co, jesteśmy zamknięci.
Dobra.
Żeby nikt nie wkradł.
Dobra, słuchajcie. Ludzie... Ej, gdzie wy idziecie?
Ja tu zmierzam.
Ej, no nie tędy! Tutaj, chodźcie.
Ja tu zmierzam.
Nie, tutaj chodźcie.
Dobra.
Tutaj.
Gdzie jesteś?
No szybciej! Bo się tu nudzę.
Dobra, ja sobie tu usiądę.
Dobrze, to ja sobie tutaj usiądę.
Dobrze. Wiecie, dlaczego się tu zebraliśmy?
Olu.
Silny zajęła moją platformę wiertniczą.
Że to jest Mai, to jest Łukasza, <laughs> a to jest moje. Nie, to jest Mai, to jest Łukasza, to jest moje.
Wypcham cię pierogami.
Okej, dobra.
Ja ci zaraz...
Idziemy, słuchaj.
Nafaszeruję cię.
Ludzie.
Tak.
Nie no, wiecie, to będziecie...
Zabiję.
O wy... Chodź tu.
Wiecie, gdzie pójdziemy? Tam.
Ej, nic się tu nie dzieje. Przestań.
Papa.
Ej, ty jesteś nie
Ej no!
Kto coś robi?
Lecimy na górę. <laughs> Ej, ty ja tylko nie jesteś zbagowany. Nie. Chodź.
Gdzie wy idziecie?
Na górę, ja idę na górę.
Nie wiem. Kto mi się tu prowadzi?
Wprowadzam się tu. Do widzenia.
Mogę cię okraść?
Ja
No wezmę sobie tam.
Pokój mamy, kurde.
sobie wezmę trochę man.
Ty pilnujesz?
Ja se tu
Ty jesteś
Ty on ma 8
ja się
dzidziusiem.
koła?
Ty jesteś dzidziusiu.
Ty on ma tylko 8 koła, Łukasz?
Czekaj, wcala.
Coś popierdolę.
Czekaj.
Jestem babą.
Ty Łukasz drugiego piętra prawie nie ma.
pieniądze.
Babciu.
Łukasz, ja zaraz będę miał trzecie. Widzisz, mam trzecie.
Jestem
Dobra, zabiorę.
Dobra, to kiedy idziemy na tego Rusa?
Dobra, zabiorę mu tą kasę, bo...
Na razie muszę jeszcze trochę rzeczy
Sonikiem, a nie babunią.
Oj, nie da się.
odpakować.
Hej, Soniku.
Będziemy mogli na niego iść.
Dobra, pan papier. Co? Pan Paweł, pan papier.
Ale to się znowu patrz pijać.
Papież, mapież.
Papież ma...
No, to zależy.
Ej, bo zaraz chyba będziemy musieli kończyć.
Czemu?
No nie wiem, już jest 13 minut do ilu.
2, 3,
Tylko tyle?
Ale ja mam mało miejsca.
4, o,
Ojejcie.
Cicho! Łukasz, Łukasz!
Co?
Teraz się...
Ja mam mało miejsca, dlatego.
A.
5, no fajnie, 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 można.
Na, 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 na.
No, jak tam wam się strzela?
Masz fajne okularki, ziomuś.
Panowie Markowie?
No.
Patrz, ja z wami umiem strzelać.
Plętna.
Zarabiasz mu też.
O nie! Bo zaraz tu... O nie! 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 Chodź tu!
Pan Paweł!
Ty kur...
Strzelać nie umiecie?
O.
Po co mamy strzelać?
Dobra, jadę.
Trening.
Dobra, ja jadę jego autem.
Zróbcie trening.
Jadę twoim autem. Koniec, skończyło się.
Czy ty tak na Majkę zabijesz?
Czemu się ładuje?
Nie, no dobra, ja z wami nie będę zaraz grał. Bo tak nudno tu jest.
To jest
Dobra.
To ja go zniszczyłam.
Teraz do helikoptera.
Do helikoptera!
Ale
Hurra!
do helikoptera?
Cicho!
I lecimy na Rosję.
Cicho!
Lecimy na Rosję.
Lecimy, lecimy, lecimy tu.
My nie mamy helikoptera.
Brawo.
Może nie dam
Nie no! Co to ma być?
No idziesz czy nie idziesz?
helikoptera.
Nie, nie dam rady.
To jest pytanie.
A to jest pytanie dla Łukasza. Czy umie srać, czy nie umie srać?
Dobra, stary, idziesz czy nie idziesz? Bo zaraz
Nie! Lećcie!
Nie!
Lećcie!
Pamiętaj, że my lecimy na Rosję.
Kręciło go.
Okej.
Pamiętaj, że lecimy na Rosję.
Dobrze.
Nie, ale to się
O!
Jak ja...
Zostaw to!
Dobrze.
Wieżki!
<laughs> Dobrze. Już jestem. Rozwalić Rosję!
Skaczemy.
Na nią!
Widzę, widzę, idzie tam.
No! Au.
Idzie?
Idzie.
Idzie, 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 idzie.
Będzie snajperem.
Będę snajperem.
Ze snajperki patrz.
Ale nie ma snajperki.
Tam poszedł za ten.
Za płot. Chodźcie! Do środka!
Nie w niego. Nie! Nie! On ma guarda NPC-ta, który go broni.
Ej!
Uważaj, nie podchodź do guarda.
172 koła mam.
Nie możemy tam od żadnej strony wejść.
Dobra, to my zaraz kończymy. Albo może teraz kończymy.
Tam jest! Na dachu.
No.
Weź snajperkę, ja też biorę.
Dobra.
No właśnie, ja górę mam dokończyć. Dobra, drodzowie, zaraz może się...
Która lepsza? Ta czy ta?
Zaraz się odcinek może skończy.
Ta?
Ta większa.
No, czyli ta?
Ej, czemu wy tacy jesteście głośni? Ja was nie rozumiem. Dobra, odcinek się kończy na 20 minutach.
Nie wiem, ja patrzę sobie jak ten. Dobra, to jest szybkie.
<clears throat> Ej, nie słyszycie? Odcinek się kończy na 20 minutach.
Tylko tyle?
No tak, bo mam mało miejsca.
Gdzie on jest?
Nie mówiłem?
Widzę go, widziałem go. Widziałem go, jak przechodził.
Dobra, teraz wall, wall.
Wejdźmy do jego bombowca.
Wall.
Widzę go! Patrz tutaj!
No wiem, gdzie on jest.
To jest tym.
Rozwalnę go.
Dobra, może teraz kończymy.
Ale co?
O, odcinek.
Ten samolot. I co to jest?
A, coś się zbagowało.
To był on Trito.
6209 zarobiłem!
Wow,
Wow.
To mało.
Znowu go zabiję.
To mało.
Ja też chcę go zabić.
A po co?
Daj mi go zabić. Dobra.
Dobra, ja muszę kończyć odcinek, dobra?
Bo Dobra.
No to tutaj to było na tyle. Do widzenia.